Serdecznie, to znowuż ja, wasz szalony Sebastian. Tym razem to nie jest odcinek Sebastian prezentuje, bo już oficjalnie ogłaszam, że koniec z tym programem, bo już znudził mi się. Tym razem będzie Sebastian Making Video, tak. Sebastian Making Video, czyli wprowadzenie w mój świat. Opowiem wam, o co chodzi w tym serialu. To nie będzie serial, tak jak teraz powiedziałem, tylko taki specjalny program, w którym dowiecie się, co będę robił na co dzień, czym się zajmuję na co dzień, ale pierwsze to co powiem, że chodzę do szkoły fajnej. Wszystkich, jak to mówią, gimbazjalistów zapraszam do tej szkoły, chociaż wiem, że to już było w poprzednim odcinku. Ale tym razem to jest najnowsza seria, czyli opowiem wam coś o sobie. Jak każdy wie, urodziłem się dwudziestego ósmego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku w Wałczu. Moim marzeniem jest największym wyjechać sobie do Londynu na dwa miesiące, zwiedzić stolicę rapu. Ale nie każdy ma prawo spełniać swoje marzenia, ale, ale chociaż każdy ma prawo też mieć własne marzenia. Tak jak ja. Miałem marzenie, żeby mieć własne filmy na YouTube, żebyście mogli obejrzeć te moje wypociny, ale pierwsze marzenie z trzech się spełniło. Drugie to wyjechać do Londynu, a trzecie to zostać słynnym youtuberem i tym raperem. Ale nie wiem, czy to się akurat spełni to ostatnie, bo jak ja już oglądam różne filmy, to bardzo dużo trzeba realizacji wideo, dźwięku, podkłady muzyczne. To nie jest tak, że ja na przykład wezmę, chcę pokazać mój świat, tak jak ja to robię. Na przykład będzie tu, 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 tu. Bo to musi być tak idealnie dobrany podkład do dźwięku, do głosu raczej. Na przykład nie będzie disco polo podkład tu, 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 do chcę tak bardzo poznać ciebie i całe twoje życie. Nie. To trzeba tak, takie dobre osoby dobrać do tego projektu, żeby wiedziały, jak to zrobić i pokazać nam, co i jak musimy zapisać swoje teksty, żeby wiedzieć, jak do tego dobrać. Tak jak raz spróbowałem nagrać diss, ale to był taki śmieszny. Link później nie będę publikował, sami znajdziecie na moim kanale. No. Ale tym razem to będę próbował taki swój mini album zrobić, cztery pięć piosenek. Pierwsza to na pewno będzie wstęp. Witam was w moim świecie, tu gdzie wszystko się rozgrywa. Wszyscy poznajemy siebie i tak popieramy siebie. A później będzie na przykład o życiu. Życie jak w Madrycie, prezentuję wam to. Ale będę musiał do tego podkład, podkład taki zajebisty dać, że nie będzie trzy oceny w dół i zero w górę. Nie, to musi być tak dobrana muzyka. Jeszcze dodam tekst po angielsku, bo ci, co będą za granicą, żeby mogli obejrzeć, a nie what the fuck, co on tu mówi. Znaczy, co on tu śpiewa, ale to nie jest temat dzisiejszego programu. Tematem dzisiejszego programu jest spełnianie marzeń.
Tak jak ja wam teraz mówiłem, że chcę zostać raperem. Albo te hip-hopowe to też zero różnicy jak dla mnie. Ja nie wiem jak dla was, ale dla mnie to zero różnicy. Także opowiadam wam o tym, co ja chciałbym robić. Na przykład wyobrażam sobie moja ściana i tam złota płyta. Ale zastanawiam się nad, nad nazwą mojego solowego zespołu. Czekajcie. Hmm. SebaOfficjal Music, Music, nie. Bez sensu. Wiem. Nie. Raper z Wałcza. Nie, to chujowa nazwa. Przepraszam, tu będzie cenzura oczywiście. Nie. Ale mam jeszcze czas na tym pomyśleć. Na razie pierwszą piosenkę przygotowuję. I to nie jest tak, że od razu myślę i od razu, a nazwa albumu albo coś. Ale nazwa albumu to już wiem jaka będzie. No całkiem oblicz, nowe oblicze to nie, bo już jest. To bym nie chciał mieć kłopotu. Całkiem nowe życie, o. Nie ma. Wszystkie przeglądałem, tylko jest Slums Attack, całkiem nowe oblicze, dwie części. Pozdrowienia dla Rycha i Slums Attack. Ale całkiem nowe życie to będzie, że każdy ma prawo zmienić swoje życie na lepsze. Tak jak taki Mietek na przykład, co chodzi sobie. Ma prawo zmienić swoje życie na lepsze, ma odrzucić alkohol, papierosy, narkotyki, wszystko i zacząć nowe życie. Tak jak na al- nazwa albumu będzie mówić, całkiem nowe życie. Czyli to jest tak. Każdy ma prawo zmienić swoje życie na lepsze. Nieważne, czy to jest starzec, czy młody, czy jeszcze dzieciak, który nie rozumie to, co jest życie. Nie dla niego to jest tak, a najebie się i będzie dobrze. Nie. To jest całkiem złe życie, a całkiem nowe życie to jest spacer ze znajomymi po lesie, oglądanie przyrody. Tak, oglądanie przyrody to nie jest tak, że ja tak sobie mówię od ten, cyknięciu palca i wszystko się zmieni. No nie. To musicie sami wszystko do, dotrzeć do tego. To nie jest tak, że ja mówię, o, musicie zmienić swoje życie na lepsze. Albo zmieniajcie życie. Nie, to wy sami musicie do tego dojść. I to nie jest tak, że ja siedzę tutaj, jak zwykle, w plenerze, tylko że i mówię, zmieniajcie swoje życie na lepsze, taki święty jakiś tam mówi. Nie. Ja nie popieram tego. No fakt, wierzę w Boga, wierzę w światło i wierzę w religię, ale nie lubię popierać tego zbyt, żeby każdy mówił, o, ten jest wierzący, jest Jehowy. Nie, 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 nie. Po pierwsze, ta kultura, co powiedziałem, to nie jest kultura, tylko wiara, to jest całkiem inne.
Wszystko jest całkiem inaczej opracowane. To jest tak, że każdy ma prawo robić to, co chce. Nie mamy prawa komuś zabronić, na przykład przestań to robić. To jest tak jakby powiedzieć do jakiegoś pijaka, przestań to pić, a on powie, o, w dupie to mam. Nie, to nie jest tak, że my, my mamy niby prawo zmieniać ludzi. To oni sami mają prawo się zmienić, a nie, że my. Tak. Wiem, uważacie, że ten filmik jest bezsensowny, ja też. <laughs> Smile mój piękny dla wszystkich cudzoziemców, którzy wierzą we mnie. Dobra, nie wiem, ile już ten film trwa, mam to gdzieś. Trzeba powoli zmywać się do domu, najeść się porządnie, wrzucić ten filmik. Bez edytacji tym razem. Bo mi to nie wychodzi kompletnie. Dobra. Pokażę wam ostatnią rzecz, moją sunię piękną. Moja sunia jest tak szybka, że szok. Popatrzcie na to. Mój bicykl. Oczywiście siodełko musi być siodełko. <laughs> Przepraszam. Musi być obniżone dla lepszej akrobacji motorowej, rowerowej. Wyjątkowa kierownica. Z tyłu hamulec tarczowy, który muszę naprawić, żeby działał. Tu. A tu widać plac. Plac, który się znajduje niedaleko mojego domu. trzy metry od domu, tak. To kiedyś był warsztat samochodowy tu, w tych garażach. A tam fabryka mebli, ale... <laughs> I co was to obchodzi? Pewnie myślicie. No. Tym razem to staram się, żeby najdłuższy filmik, jaki kiedykolwiek zrobiłem. Tak. Tak jest. Najdłuższy, jaki kiedy, kiedykolwiek zrobiłem. Ale to bym musiał jeździć po całym mieście, żeby wam pokazać to, co robię. Ale to za długo potrwa i tu by musiały być same cenzury. Czyli orzesz to... <laughs> Jest zajebisty też, tak uważam. Razem to nazwa będzie filmiku Sebastian... Nie, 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 nie. Bo musimy wymyślić nazwę filmiku, bo nie wstawię kam trzy pięć jeden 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 jeden. Bo to będzie kiepskie. Ja nie jestem jak świat kiepski. Dobra. Kończę ten specjalny odcinek prezentujący serię filmów. Zmieniamy, Sebastian zmienia życie. Żartuję, inna będzie nazwa. Dobra, przekonacie się za kilka minut. Siemanko.